O, schodzimy na dół? Dawaj na dół. O. Wow. Bonio się odpalił. A chyba mogę iść na tą górę. Górę lewo chyba mogłeś iść, ale może ci się uda. Bonio leci normalnie tam, pa, jaka walka, człowieku. O kurwa. <laughs> Chyba, <laughs> chyba jednak, widzowie, się nie udało. <laughs> I pizda. No i witam, moi drodzy, w drugim odcineczku z Return of the Saiyans. Jak mogliście na początku zobaczyć taki mały teaser, co się dzisiaj działo między innymi, a działo się naprawdę sporo. A jeżeli chodzi o akcję z Boniem, to znowu lecimy razem z moim widzem, koleżką, więc będziemy sobie znowu zwiedzać i latać po świecie, jaki nam tutaj serwuje serwerek z Dragon Balla. Klasycznie depo, droga po taski, co nie? Bierzemy kolejne taski, żeby troszkę tego hara rozkręcić. Kolejne potworki będą walone na dziąsło, można po prostu powiedzieć. Odbieram też swoje nagrody. Dodatkowo biorę kolejne taski, między innymi właśnie te snake'i, które teraz możecie zobaczyć na ekranie, oraz kraby. Więc robiąc taski robimy po prostu szybciej, no expa, nie? Więc jest to o wiele łatwiejsze. Tutaj wam też oczywiście przyspieszę, żeby to jakoś tak w miarę było w miarę git. No i lecimy na miejscówę. Tu nam się też pojawił właśnie jeden summon, który jakby pomagał trochę przy expie przez chwilę, ale no niestety później zniknął. Jeżeli chodzi o te snake'i, no to łatwa robota, no akurat tutaj raczej nie ma problemu. Jeżeli chodzi w ogóle o takie bieganie gdzieś po respach, moi drodzy, no to warto robić to w duo. Return of the Saiyans to M M O R P G w klimacie Dragon Ball, które przeniesie cię do otwartego świata pełnego przygód. Stwórz postać, dołącz do drużyny i buduj potężny klan. Zmierz się z innymi graczami w P V P, eksploruj dungeony i rozwijaj swój ekwipunek, by zdobyć przewagę na Future Earth. Rejestruj się z linku w opisie, otrzymasz w ten sposób trzy dni premium. Przechodząc do dalszej części odcinka, moi drodzy, pokonaliśmy jednego z dinozaurów takich tibijskich. Wcale łatwo nie było, ale było ciekawie, bo coś innego, nowy potworek i tak dalej. Teraz byliśmy na odmiany właśnie na tych krabach, na pustyni, w której aż się w oczach mieliło, jeżeli chodzi o te kolorki. Jak chodzi o przyspieszenie tej gierki, to o, tutaj jest ten ziomek, z którym walczyliśmy ostatnio. Jak chodzi o te gierki tutaj, o przyspieszenie, no to staram się gdzieś to tak czasami robić wolniej, czasami szybciej, żebyście też coś byli w stanie obejrzeć z tego filmu, a nie tylko posłuchać. No, rozkminiałem sobie parę rzeczy, rozkminiałem, jak wygląda w ogóle tutaj jakiś advertising chat czy coś w tym stylu. Okazało się, że pisze się to zazwyczaj głównie na globalu, nie? Że global to jest taki jakby ich ogólny world chat, coś w tym stylu, nie? No, wiadomo. Zapraszam was serdecznie oczywiście na streamy, na dol-, Gorgo Dolna Kreska, stream na Twitchu oraz ten, zazwyczaj też na YouTube'a i tak dalej. Ale no głównie zapraszam was na Twitcha, no chyba że chcecie na YouTube czy gdzieś tam, no to też serdecznie was zapraszam. Na TikToka również Gorgo Official na TikToku, nie? Linki pewnie gdzieś tam już się znajdują w opisie.
A jak nie, to pewnie znajdziecie, a jak nie, to ja wam wyślę gdzieś w komentarzach, więc dawajcie znać. Pamiętajcie, że wchodząc tam w linkach podanego w opisie z kodem gorgo macie trzy dni paca na start, jak ktoś chce sobie popróbować. A że ja jestem fanem Dragon Balla, no to wiadomo, że chciałem sobie popróbować. Lubię grać w D B K, lubię grać w jakieś Naruto, ogólnie lubię anime. Oddajemy taski, bierzemy kolejne taski, proszę państwa, tym razem nieco inne i lecimy. Będziemy lecieć, ale czekaj, bo nie wziąłem, bo jednego taska jeszcze. O właśnie, nie wziąłem jeszcze jednego taska. No i lecimy na kolejną miejscówę. Z takich ciekawostek mogę wam powiedzieć, że szykuję już kolejny odcinek, ponieważ no to jest tak jakby drugi, a ja już jestem jakby po trzecim live'ie, więc kolejny odcineczek też będzie fajny i powiem wam, że nadchodzą spore boosty, nie? Spore boosty nadchodzą, ponieważ robimy coraz wyższy poziom, dzięki czemu mamy coraz lepsze skille i to wszystko fajnie oddaje. No tutaj, jak łatwo zauważyć, właśnie walczymy z wilkami. Wilki są normalnie, wiesz co chodzi. <laughs> No, robimy taska na wilkach i przy okazji coś tam sobie fajnego rozkminiamy. Jeżeli chodzi o to wszystko, to no jest to taka miejscówka, na której powiem wam szczerze, naprawdę można bez problemu w miarę spoko sobie przyekspić i przy okazji można porozkminiać fajne miejscóweczki gdzieś dookoła. Jeżeli chodzi o bossy, no to w następnym odcinku też zobaczycie troszkę bossów, nie? Kolejny task zrobiony, Rafonius Gif się pojawił, próbowałem zrobić followka, ale nie wiem czemu coś nie chciało zatrybić. Jednak koniec końców się udało i lecimy dalej, proszę państwa, lecimy dalej, lecimy na kolejną miejscówkę, którą możecie zobaczyć teraz na mapce. Jeżeli chodzi o w ogóle zwiedzanie, to mega mi się to podoba, że można sobie dużo pobiegać, pozwiedzać i mapka naprawdę jest ogromna. Jeżeli chodzi o właśnie o mapę, no to powiem wam szczerze, że bardzo łatwo się można pogubić, ale macie też oznaczenia. O, i tutaj jesteśmy na tych małpach, na których, no powiem wam szczerze, po zrobieniu tych wszystkich tasków, no to była zadyma, nie? Była zadyma, była zadyma, którą mogliście gdzieś tam na początku odcinka też obejrzeć. Tutaj też wam trochę bardziej to wszystko przyspieszyłem. No i zaraz zobaczycie, zobaczycie całą tą bitkę. Ale mogę wam powiedzieć, że się odwdzięczyłem w miarę. Kolejne spele, kolejne czary zostały załadowane, a my, moi drodzy, w tym oto momencie można powiedzieć, że zbieramy się tutaj. O, schodzimy na dół? Dawaj na dół. O. Wow! Bonio się odpalił. A chyba mogę iść na tą górę. Górę lewo chyba mogłeś iść, ale może ci się uda. Bonio leci normalnie tam, pa, jaka walka, człowieku. O kurwa. <laughs> Chyba, chyba jednak, widzowie, się nie udało.
I pizda. No jak widać, misja nieudana. Odrodziliśmy się w templu oboje, dostaliśmy na dziąsło. Bosik okazał się być lepszym oponentem niż my <laughs> i nie poradziliśmy sobie z nim. Oczywiście można by było korzystać z tych sensu beansów, o których później się dowiedziałem, więc pewnie zobaczycie to w następnym odcinku dopiero. Czyli takich jakby potionów, dzięki którym byłoby łatwiej. No bo tutaj byliśmy, no można powiedzieć, totalnie bez szans. No ale zanim do tego dojdzie, postanowiliśmy trochę przyekspić nasze chary, żeby nabrać więcej skilla, nie? Im większy skill, im większy speed attack i attack speed i w ogóle, w ogóle wszystko, tak naprawdę cały def, movement i tak dalej, no tym lepiej się później gra. Im większy fokus, tym wyższy jakby magic level powiedzmy, więc większe hity. No im większy level, no to tak samo większe hity, tak? Tutaj właśnie lataliśmy też na takich potworkach, które moim zdaniem mega fajne były, one w ogóle były tak silne, że wyska- wyskakiwała informacja, że you are too weak, nie? Że jestem za słaby na nie. Ale na szczęście, no, ziomal jest druidem, można powiedzieć, więc też mnie leczy, co oczywiście wygląda, że te potwory wcale nie są takie trudne, ale uwierzcie mi, że te potworki naprawdę są trudne, bo mieliśmy naprawdę spore problemy, żeby sobie z nimi poradzić w pojedynkę. To, że latamy sobie we dwójkę, to jakby nam jest y, łatwiej teraz, nie? No bo wiadomo, on mnie gdzieś tam leczy, więc żeby was to nie zmyliło, bo czasami jest tak, że ktoś sobie pomyśli, a to nalejcie i wjedzie na taką klatę, no i niestety odbije się, nie? Odbije się i zobaczy, wcale nie jest tak kolorowo. Ja tak miałem parę razy, jak brakowało właśnie druida obok mnie. Jak chodzi teraz o tą miejscóweczkę, no to robiliśmy sobie taska na szkielety i w następnym odcinku właśnie zobaczycie, będzie odcinek cały, dosłownie cały odcinek będzie dedykowany właśnie bossom. I nie tylko, jeszcze jeden bonus będzie w następnym odcinku, więc czekajcie, moi drodzy. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy kiedykolwiek graliście na jakichś serwerach Dragon Balla, czy w ogóle pamiętacie coś z tych czasów i jeżeli byście grali, to jaką profesją byście chcieli być. Ja zawsze byłem akurat fanem Gohana, więc postanowiłem, że tym Gohanem będę. Tutaj akurat jest, wiesz, dużo speli, dużo takich rozkmin, dużo nowości, więc wiadomo, gdzieś tam człowiek się cały czas uczy, ale idziemy w dobrym kierunku. Dobrze, że Bonio ogarnia, bo Bonio grał kiedyś właśnie na tym serwerze stricte i dużo, jakby można powiedzieć, dużo pamięta, nie? Bo tutaj macie też dużo właśnie jakichś różnych ekwipunków, dużo różnych czarów, więc ta ekspiola momentami nie jest łatwa. Nie jest łatwa, bo nie wiadomo, jakich speli na przykład używać, nie? No, ale mimo wszystko jakoś to w miarę szło. Jeden z moich ulubionych czarów to jest chyba Masenko, bez kitu, nie? To jest czar, który ja się po prostu jaram i z odcinka na odcinek idzie mi coraz lepiej go używanie. To działa troszkę w tym samym stylu jak Exevo Mord Hur czy coś takiego, nie? No bo, bo musicie wycelować w moby, ale jest nawet trochę trudniej, no, bardziej niż Wislux w sumie, o. No, bardziej niż, Wis niż Wislux, bo leci to tak perfidnie na wprost, ale co nie zmienia faktu, że jest mega zajawa, bo przynajmniej gdzieś tam was motywuje to do działania I do tego, żeby coś robić, a nie, że tylko sobie stoisz i klikasz i to samo wszystko leci, nie? Tutaj musimy się też trochę natrudzić właśnie, żeby nakierować na te potworki, co nie zmienia faktu, że wiadomo, nie jest to Tibia, bo jest to jakby totalnie inny świat. Gdzieś to tam na jakimś podobnym silniku jest zbudowane, ale fajnie się gra, fajnie się gra. Gdzieś ja słyszałem, że te Pokemony też są spoko, więc kiedyś może też sobie spróbuję na takim serwerze z poksów. Ale na chwilę obecną, jak jesteśmy tutaj na tym Dragon Ballowym serwerku, to powiem wam, że robienie tych tasków idzie nam coraz lepiej. Nawet teraz na ekranie możecie zobaczyć, jak już fajnie umiemy się ustawić, żeby nie mieć jakichś problemów emocjonalnych od razu na antenie. No i walczymy i robimy kolejnego taska, nie? Kolejny task tym razem właśnie tutaj na tych birach. Ja wam tu przyspieszę, bo tutaj był hardcore, tutaj trochę to wszystko zajęło, więc zrobienie tego taska no chwilę trwało tak naprawdę, ale było, było, no było przyjemne, one aż tak mocno nie biją. Wydaje mi się, że chyba biją nawet słabiej niż szkielety, ale no taski trzeba robić wszystkie po kolei, bo dzięki temu później macie coraz wyższy level i coraz większego skilla. No i tutaj, moi drodzy, taka sytuacja, że próbowaliśmy rozkminić właśnie tą chmurkę. Okazało się, że jest jakiś problem i nie wiedzieliśmy jaki, a w następnym odcinku właśnie odkryliśmy ten problem i już wiedzieliśmy co i jak. Następnie poszliśmy sobie dalej trochę poekspić, znowu na te małpy, znowu coś spróbowaliśmy sobie podziałać, poszliśmy na te bossy, no i proszę państwa, deduwa znowu, znowu deduwa, no. Tym razem próbowaliśmy solo, no i się nie udało. No i koniec końców, ostatnia rzecz w tym odcinku, oczywiście skillowanko, klasycznie na sam koniec, żeby trochę tego skilla nam też urosło, żeby w przyszłych odcinkach szło nam coraz lepiej. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia, hej!